Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo długi filmik, ponieważ mam wenę i chcę bardzo pojechać na spacer. Znaczy gdzieś pojechać. I zabieram ze sobą Tosię. Bo z Zuzią byłam już na takim dłuższym wyjeździe, a z Tosią jeszcze nie. <laughs> Zobaczcie, co mój wygląd, ale wstałam niedawno. Dobra, to lecimy. Ja, intro. Tak. <laughs> Tak.
I ten brudny samochód. I miliony rzeczów, które tu mam.
Tak. Wielki psiur tu jest. A jak to się rozkłada? Czekaj, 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 nie kładź te. Aha.
Czekaj, bo mi palce urżnie.
Przepraszam. Górę. Tadam. No jest terenowy.
Ale uśmiechnij się do kamery. Nikt nie mówi, nikt nie mówił, że będzie ciepło <laughs> dzisiaj.
Się nie wsiada. O, proszę. Chodź tu, żabo. Trzymaj. Czemu nie idzie? Co ci jest?
Kazałaś mi trzymać, a mi jest zimno.
O! Ten wlazł. I ten też. Działa! <laughs>
Uuu.
Jaki czad! Dobra, teraz tak, uwaga. Ojej. Nie masz rękawiczek?
No nie mam przy sobie rękawiczek. Po co mi rękawiczki przy sobie?
Czemu? No zimno.
Zimno to mi zimno.
Ech. Matko, nie wiem. Nie sądziłam, że jest aż tak zimno.
Idziemy w lasu narobić trochę hałasu.
Ten hamulec jest chory. Chodź, bo psiury mnie zjedzą.
Pa, pa.
Po grzyba? O matko.
Grzyba?
Po co mi grzyb? Kret tu był.
Taki grzyb ładny.
Matko, jakie bydle.
No jeden taki tutaj.
A! Coś wdepłam.
Tu taki drugi.
Ale to niejadalne.
No nie.
No, matko, jak to jest dziwnie.
Zdejmij tą maseczkę, oddychaj powietrzem.
Oddycham powietrzem. <laughs> Paznokcie mi... <laughs> Porwały mi rękawiczki.
Tak, to jest
O nie, przyjdziemy, drzewo tam jest. Ojuju.
Przejdziemy.
Może na nas nie spadnie. A ten wózek super się sprawdza w lesie. Nie sądziłam, że będzie aż tak dobrze. Ojej. <laughs> Ale tu pachnie. Nikogo tu totalnie nie ma i... Okej. A to może by było fajne zdjęcie zrobić. Coś to, to lecimy.
Fajnie to, pachnie grzybami. Zimne rączki ma. <laughs> Budki fajne. Ach, ja to, ja to mam gust jednak. Dobra, chodź. Oj. O, zimno jest, żeby nie było, że nie mam maski. O. Mm. Ale fajnie. I lecimy dalej.
Masz internet odpalony?
Czy internet mam?
Czy masz internet odpalony?
Nie, a co? Czemu masz jej smoczek przyczepiony do siebie? Żeby nie zgubił się.
Tak. Powiedziałaś sobie.
Mm. Misia.
To jak będziesz miała internet odpalony, to daj mi znać.
Przynajmniej jest milowatka. Mil, milowatka. <laughs> Milusia jest. A. Nikogo nie ma.
Ja jestem.
No. <laughs> Ale chodzi mi, że z ludzi. Zastanawiam się, jak póki jeszcze mam ją na, na rękach. Ogólnie to chcę wam pokazać super rzecz. Patrzcie. Szołos. Już trochę porobiłam zdjęć, ale jeszcze coś mnie do niego korci. Jesteśmy w lesie i przyjechaliśmy tu porobić zdjęcia i trochę ponagrywać i wdychać świeże powietrze. Yy, I co jeszcze? I jest cudownie. <laughs> Ja jestem bardzo zadowolona. Opa. I jest super czat. No. Więc tak. To jest mój... To jest mój dom. <laughs>
Cześć!
Jej. <laughs> Nie no, żartuję. Mm, no. I ogólnie jest fajnie. I dzięki, że mnie to zabrałeś. Zastanawiam się, gdzie jeszcze można fajne miejsce znaleźć. Happy nation. Bo ta czapa to jest zaczepisto. Dobra, idziemy do wózka. Do wózka idziemy. Zimno. Idziemy dalej. To jest choinka? Nie, to jest tylko.
Choinka.
Człowiekowi się w ogóle coś jeszcze.
No. Ojej. Wyjdzie, że nie umiem dziecka wkładać do fotelika. Opsaj. Up. No, siadamy. Nie zapinam jej, bo i tak pewnie zaraz będziemy ją odpinać. A, smoczek ty masz, dobra. I czy coś? O, tylko jakie brudne buty. Tada! Idziemy dalej. Jaki brudny wózek. Dun, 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 dun. Lepsze buty niż jakbym miała mieć rajstopy pewnie.
Nie. Yy. No cześć, cześć, kochany. Tylko jej nie zrzuć. No jeszcze ma, jeszcze.
Nie widzę.
No to czemu nie widzisz?
Ale brudne.
Mokre.
I brudne.
No dobra, już jej dajmy spokój. Niech ona wyschnie. Tyłek jeszcze.
Tyłek czysty.
Nie, taki jest spokój. Dobra, ja jej ściągam już te buty.
Nie, serio, już jest zimno. Już nie wiem, czy coś będzie takiego, żeby gdzieś jeszcze łazić.
Hello, Natalie.Reborn. Natalie.
Natalie Reborn.
Natalie.Reborn.
Natalia. Natka. O, o. To Elma świat. La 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 la. La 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 la. Elma świat. Ona jest taka lodowata. Wiem, że to lalka, ale lodowata. Ja się zastanawiam, jak to... Jak ją upatulić to. Nie mam pomysłu totalnie na to. No czemu to się nie chce?
Bo może już jest zapięte?
Nie.
Daj, męska ręka.
Męska ręka idzie. Męska ręka. O matko. Zawał serca. O, serio jest zimno.
Nie, no co ty?
Męska ręka. Klikła męska ręka. Dziękuję, męska ręko. Dobra. Masz męska ręko. O. Zostaje mi tylko telefon. O. Możemy iść dalej w drogę. Hm. Ojej. Pip, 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 pip. A będę był. Oczka ci się świecą. Na słoneczko, które tam gdzieś jest. Zaświeciły się.
No nie, się schowało które.
No i przypał. Idziemy dalej. Ogólnie chciałabym wam strasznie podziękować za prawie pięćset subskrypcji. Cieszę się, że jesteście, że jest was coraz więcej. I nie ma, po ostatnim filmie nie ma już takiej krytyki, jaka wcześniej była. I to jest bardzo miłe i cieszę się, że niektóre osoby wzięły to do siebie. I nie muszę mieć dodatkowej roboty, żeby usuwać te przekleństwa. Cieszę się, że dużo osób się ze mną zgodziło, że też nie lubią przekleństw. I to też jest brak kultury według nich. Fajnie, że, że z wami się dogaduję. Bardzo bym chciała nagrać odpowiedzi na wasze pytania, bo jest ich mnóstwo. I chciałabym sobie je spisać i jak będę miała już warunki, to na pewno nagram. Moi drodzy, pamiętam o tym. Pamiętam.
Idziesz? Chodź, chodź. A tam słoneczko trochę nam wychodzi. Ale mi już kamerka pada i nie bardzo mogę już nagrywać. Chyba że jeszcze później coś nagram, jak będziemy wracać. No, dobra. To na razie to tyle. Ojejku, szczerze wam powiem, że już to nie jest czas na spacerki. <laughs> Jest strasznie zimno. Strasznie. Mogliście zauważyć, że mam inną maseczkę, <laughs> ponieważ kupiliśmy sobie jedzenie i ja to jedzenie wylałam na moją maseczkę, ponieważ w reklamówce był nóż i nóż przebił reklamówkę. Taka akcja się <laughs> wydarzyła. No, no i tak słabo. A teraz jedziemy do sklepu.